Arboretum Kórnickie zlokalizowane jest na terenie parku znajdującego się przy zamku w Kórniku. Zajmuje ono powierzchnię trzydziestu hektarów i jest dostępne dla zwiedzających przez cały rok. Zwiedzanie jest odpłatne. Wejście do arboretum to koszt dwunastu złotych. Czym jednak jest arboretum? Arboretum to kolekcja roślin drzewiastych, drzew, krzewów, krzewinek i wielu pnączy, zarówno naturalnie występujących w naszym kraju, jak i obcego pochodzenia oraz wyhodowanych odmian ozdobnych. Pełni ono funkcje naukowe, kulturalne i edukacyjne, a także turystyczne. Arboretum w Kórniku jest najstarszą i jedną z bogatszych w kraju kolekcji roślin drzewiastych. Obecnie liczy około trzy tysiące roślin. Historia arboretum rozpoczęła się w roku tysiąc osiemset dwudziestym szóstym, kiedy to właściciel Kórnika, hrabia Tytus Działyński, zaczął przebudowę ogrodów przyzamkowych w ogród o charakterze krajobrazowym, park angielski o swobodnym, naturalnym układzie grup drzew i alei oraz rozpoczął tworzenie kolekcji różnych gatunków i odmian drzew i krzewów. Dzieło ojca kontynuował jego syn, hrabia Jan Działyński. Ostatni z właścicieli Kórnika, hrabia Władysław Zamoyski, ofiarował majątek wraz z ogrodami kórnickimi narodowi polskiemu, tworząc fundację Zakłady Kórnickie. Zapraszam do oglądania i komentowania. A jeżeli spodoba się Wam przygotowany przeze mnie film, to zachęcam również do subskrypcji. Odwiedzamy arboretum w połowie maja, a więc w okresie, kiedy magnolie już powoli tracą kwiaty, natomiast kwitnienie rozpoczynają azalie i rododendrony. Jednak trzeba przyznać, że arboretum to miejsce szczególne, atrakcyjne dla odwiedzających przez cały rok.
Pokażesz mi jakieś ładne miejsce?
Wiosną barwne widowisko rozpoczyna się już w marcu kwitnieniem łanów śnieżyc, później niebieskich cebulic oraz zawilców. Już w połowie kwietnia zaczynają kwitnąć magnolie, krzewy i drzewa o wyjątkowo dużych kwiatach. W tym okresie również wiele innych roślin pochodzących z różnych zakątków globu rozpoczyna kwitnienie. Wiosną można więc podziwiać kwitnące derenie, wiśnie, jabłonie ozdobne, kielichowce i wiele innych.
Ta, te zakłady kórnickie miały na celu pracę naukową. Bardzo ładne miejsce.
W połowie maja rozpoczyna się kwitnienie liliaków. To czas, kiedy można zwiedzać na ogół niedostępną tak zwaną nową część arboretum, bo właśnie tam znajdziemy najwięcej kwitnących krzewów. Jest to jedna z największych kolekcji liliaków w Polsce. Liliaki, potocznie nazywane bzami, zna prawie każdy. Jednak kolekcja licząca ponad sto siedemdziesiąt odmian zachwyca nawet stałych bywalców zarówno widokiem, jak i zapachem. Kolejna odsłona maja to kwitnące różaneczniki i azalie, których uprawa nastręcza wielu problemów, stąd też widok ponad czterdziestuletnich krzewów w arboretum przyciąga wielu zwiedzających. W weekendy drugiej połowy maja można podziwiać te piękne krzewy zarówno w części przyzamkowej, jak i na terenie nowego arboretum.
No.
Wiem, pewnie za chwilę się.
Ja będę już...
No ja już będę się duży pachnie. Puszczę rękę tak.
A to drzewo, zobacz, jakie tam jest z tyłu fajne.
Latem arboretum jest spokojne, pełne nastrojowych zakątków w cieniu wspaniałych starych drzew. Kwitną jaśminowce, lipy i hortensje, których kolekcja jest w ostatnich latach poszerzana. Latem można dostrzec różnorodność zgromadzonych w kolekcji roślin, porównać ich liście, przekrój czy zawiązujące się już owoce. To również czas letnich koncertów, festiwalu Muzyka z Kórnika.
Jesienią rozpoczyna się barwny spektakl przebarwienia. W zależności od przebiegu pogody, od pierwszej dekady października możemy podziwiać cudowne jesienne barwy liści drzew gatunków pochodzących z całego świata, zgromadzonych w jednym miejscu. To również czas obradzania. Na każdym kroku możemy spotkać najróżniejsze owoce, nasiona czy szyszki.
Jest przepiękny. Można na ręce i znaleźć tajemnicze przejście do ogrodu. Azalie są przepiękne. Ale niektóre są ciemne oczy. Zobacz, jakie to jest śliczne. Wiesz, po co to jest?
No.
Żeby pszczoła, jak przylatuje, widziała, gdzie ma pyłek. Naprawdę. To nie jest wygłup. Tylko zobacz, jak one mają, żeby do miejsca zapylenia, widzisz? Komary. Tak, ale ty mi robiąc fotkę i tak mi nie wyślę.
Chcesz fotkę? Zaraz mogę ci zrobić fotkę. Taki inny.
No inny. Tu masz ładniejszy, no. Co to jest?
Zimą arboretum jest ciche i magiczne. Uwagę zwracają gatunki zimozielone. Można wtedy przyjrzeć się bliżej jodłom, sosnom, świerkom, cisom i jałowcom, zobaczyć kwitnące oczary, których kwiaty okryte śniegiem stanowią iście czarowny widok.
Ale już te y, białe są przekwitnięte.
A czerwone za chwilę wyjdą.
Czerwone dopiero wyjdą. Albo... Nie
Zachęcam do odwiedzenia Kórnika o każdej porze roku. Przy czym osobiście uważam, że szczególnie w maju kórnickie arboretum jest najpiękniejsze.